Prezentacja wideo roweru marki Carver przerobionego na elektryka. Rower posiada baterię 48 V, 14,5 Ah. Silnik Bafang 500 W z hamulcem tarczowym, hydraulicznym. Z tyłu przerzutka Alivio, korba Alivio, przednia przerzutka XT. Z przodu również hamulec tarczowy, hydrauliczny, amortyzator NVX-a, pionowa manetka. Tak jak widać, wszystko kompletnie nowe. Siodło wysokiej klasy Witkopa, Medicusa. No co, spróbuję się teraz na niej przejechać, żeby zaprezentować, jak to jeździ. Oczywiście wspomaganie, jak również manetka. Wszystko działa tak jak widać. W tym momencie jadę na wspomaganiu, kręcąc. Rower jest bardzo szybki, bezproblemowo się rozpędza do prędkości prawie 50 km na godzinę. No i teraz jazda na maneteczce. Można puścić kierownicę, nic tutaj nie lata, nic tu się nie telepie. Rower jedzie w idealnym dniu prosto. Filmik nakręcony dla potencjalnego kupca. Pozdrawiam. Wszystkiego najlepszego.